Ewo, cud żeś uczyniła, żeś swego chłopa Adama skusiła. Dałaś mu jabłko z pyska węzowego na zatracenie rodzaju ludzkiego. Dałaś mu jabłko z pyska węzowego na zatracenie rodzaju ludzkiego. Chodziłaś sobie po rajskim ogrodzie we spokojności i wielkiej wygodzie. Na co ci było z sataną paktować i tego jabłka rajskiego próbować? Na co ci było z sataną paktować i tego jabłka rajskiego próbować? Na ziomski podół przysłoci wadrować, wielkiej boleści i smutku spróbować. Już się uzolił Pōn losu ludzkiego, na ziōmiã zesłoł Synecka swojego. Już się uzolił Pōn losu ludzkiego, na ziōmiã zesłoł Synecka swojego. Wielka się radość w Betlejemie stała, Panna węzową głową podeptała i porodziła Boga przedwiecznego, nie naruszając państwa swojego. I porodziła Boga przedwiecznego, nie naruszając państwa swojego. My się radujmy, wierni chrześcijanie, bo cud prawdziwy spoczywa na sianie. Za matki Ewy piekłom pokusenie Pōn z nieba zesłoł wieczne wybawienie. Za matki Ewy piekłom pokusenie Pōn z nieba zesłoł wieczne wybawienie.
W jak piyknom ôgrodzie przysło nōm bytować. Jeść, spać, ile zdolez, nic niy trza harować. Pōjdze tu moja pani, tu sobie klokniōmy, jak zgodōmy pocierza, pod drzewem siadnōmy.
A cōż ci to? Niy nudno? Furt godać pocierze? Jeszcześ niy ôbiadała, niy ma wieczerze.
Ktoś ty? Skōndżeś to? Co tu bydziesz godać? W tyj rajskij szczośliwości niy potrza nōm jodać. Sōm tu wszelijakie frukta w tōm ôgrodzie. Janieś takich niy widzioł przi żadnyj gospodzie.
To weź jeszcze jabłusko, jeszcześ go niy miała, jeszcześ takigo specjału niy popróbowała.
A cōż ty to robisz? Niy ruszoj se tego! Niy wolno nōm jodać z drzewa tak piyknego.
A naści, naści, nikogo niy widno, brzuch ci sie pomaści.
Kaześ to, Ewo, kaześ sie zadzioła?
A to zem je, Adamie, jabłuska zbiyrała. Z tego tu ôto drzewa ôwoc prōbowała. Nikt to mie niy uwidzioł, jak ôwoc rwała. Jo sie nim niy ôtruła, to żech tobie dała.
Cosik kwaśne, zyławe, kaześ je nabyła?
A to tu, z tego drzewa.
Cōżeś to zrobiła? Ło, jo nieszczośliwy, jakoś to przeżyła?
Ôdmōwiōł mie Gōd, Adamie, jo żech posłuchała. Kaześ to było wtedy, kiedy jabłko rwała?
A ukŏż sie, Adamie. Marsz zaraz do pōna i niych ze tobą pōdzie twoja pani.
Pockojcie, jak pōdōmy, kie my nieôdziōni?
A tako to robota. Ło wy ludzie marni. Mało wōm szczośliwości, jabłkoście zezarli.
Jo niy jod, jeno Ewa ta mie podmōwiła.
O ty sprośna niewiasto! Fora, Adamie, fora z tak rozkosnego dwora! Dlo jabłka zjedzonego, przez wynza podanego. A żeś to ty winowata, będziesz cierpieć całe lata. Już cie tu dobrze znają, miecem z raju wygnają.
Ach, <laughs> gdzie się podziały moje dobre lata? <laughs> Teraz muszã schodzić z tego marnego świata.
A jidōm, jidōm, bez gōry, bez lasy, niy pytōm sie ô dobre czasy. Jak zajdōm ku kōmu mile, niy pytōm, w jakōm chce iść ze mnōm chwilã. Jak zacnōm swokłoso brusić, ôd strachu pytać musi!
A coś ty zamyślała, kościsto dusisto? A jakoś ty piykno, chudo, koślawo na pysku.
Ja ci chłostōm rogi zetnã!
Ja cię na widłach powlekę w piekło!
Nijaki niy mŏsz władzy nade mnōm. Mnōm Pōn Jezus władŏ, a jŏ to mu rada.
Ejze, kumo, niy bydōmy sie kłōcić, na siebie zela zabrusić. Pōjcie, kościsto, weznōmy człowieka, niych sie mu jabkiōm beka.
A ty cierpi na sienie, a idź na zatracenie. Co ludzka złość zawiniła, łaska Boża naprawiła. Porodziła Panna dzieciątko, w stajence powiła niebozątko. Ewa jabłko zerwała, Panna węża zdeptała. Przyszedł Bóg na ziemię ôdkupić Adama plemię. Bez to Boże Narodzenie, dej nōm, Panie, ôdkupienie, a po śmierci zmartwychwstanie, ze świętymi królowanie.
I amen.
Dziecina mała,
Bóg Stwórca nieba, a kiedy znowu słuchać potrzeba, w stajence Betlejem powiła z weselem Maryja Syna piyknŏ nowina. W stajence Betlejem powiła z weselem Maryja Syna piyknŏ nowina. Małe pachole, mój Jezu drogi, jak ze wietrzynie ten to mróz srogi, wóz osłom chuchajōm, parōm zagrzywajōm, by dziecię spało, a nie płakało. Wóz osłom chuchajōm, parōm zagrzywajōm, by dziecię spało, a nie płakało.
Na szczęście, na zdrowie, na tyn nowy rok. Coby sie wōm darzyło, mnożyło, w kożdym kōntku po dzieciōntku, a na piecu troje. Ino niy gŏdejcie ze które moje.
Za kolodo dziekujōmy, Zdrowiŏ, szczęścia wōm życzōmy, a żebyście dugo żyli, a po śmierci w niebie byli z janiołami, z janiołami. Hej, koloda, koloda. Bōg zapłać, ôstańcie z Bogiem.
Bóg zapłać wielki. Kolędnicy z Zawoi.
Justyna, zespół.